Witajcie. Dzisiaj mija trzeci dzień od zastosowania środka na dżdżownicę. Środek, który zastosowałam, to produkt organiczno-mineralny, który skutecznie usuwa nadmiar dżdżownic z trawnika. Wytwarzany jest z oleju i z mąki herbacianej. Oczywiście dżdżownice są bardzo pożyteczne, natomiast jeżeli jest ich zbyt wiele, no niestety na trawniku tworzą się takie mało efektowne kopczyki, które troszeczkę ograniczają nam jakość tego trawnika. Dawka, którą zastosowałam, to 3,5 kg na 100 m2. Nawóz rozsiewany był siewnikiem rotacyjnym. Następnie został trawniczek obficie podlany. I taki oto mamy efekt. Także zachęcam, jeżeli ktoś chce wypróbować, warto ten produkt zakupić. Pozdrawiam serdecznie, Magdalena Kujawska.